Szczęście to słowo, które tłumaczy zdania, na przykład jakie szczęście, że mam rodzinę, albo jakie szczęście, że mam co jeść, lub jakie szczęście, że mam gdzie mieszkać.
Kiedy człowiek jest szczęśliwy?
Kiedy jest pokój, kiedy ma przyjaciół, kiedy człowiek myśli o czymś dobrym.
Czym dla Ciebie jest szczęście?
Dla mnie szczęście to gra w piłkę.
Jest szczęście.
Szczęście to coś, co się kocha, coś, co się uwielbia. Ja uwielbiam śpiewać, grać muzykę, a kocham występować na scenie.
Człowiek jest szczęśliwy, jest kochany.
Czym dla Ciebie jest szczęście?
Dla mnie szczęście to jest taki czas, gdy dzieje się coś dobrego, coś szczęśliwego, co nas uszczęśliwia. Na przykład mama mi coś kupuje, gdzieś jedziemy.
Jestem szczęśliwa, gdy mama mnie przytula i gdy moja siostra do mnie mówi, że jestem jej serduszkiem.
Aniu, co to jest szczęście?
Dla mnie szczęście to jest przyjaźń w mojej szkole, przyjaciółki i tańczę, bo to dla mnie sprawia przyjaźń i bardzo wielki uśmiech.
Czym dla Ciebie jest szczęście?
Dla mnie szczęście to takie coś w życiu, dzięki czemu człowiek na przykład może być zadowolony, takie jakby coś, czego człowiek czasami się nie spodziewa, że na przykład coś wygra, a nie wie jak. No i to jest taka jakby powód do radości, moim zdaniem.
Dziewczynki, kiedy jesteście szczęśliwe?
Ja jestem szczęśliwa, kiedy jeżdżę na koniach, spędzam czas z rodziną i przyjaciółmi.
Ja jestem szczęśliwa, kiedy mogę spędzać czas z koleżankami i rodziną i wygłupiam się z psem.
Ja jestem szczęśliwa, kiedy w końcu mogę spotkać się z tatą, z bratem i z moimi przyjaciółmi.
Jestem szczęśliwy, kiedy jestem grzeczny i się uśmiecham.
Człowiek jest szczęśliwy, kiedy ma przyjaciół, jest zdrowy, może bezpiecznie chodzić do szkoły, jest pochwalony za swoje sukcesy, nawet te najmniejsze.
Ineska, powiedz, co to jest szczęście?
Szczęście to jest radość, miłość, szkoła, cały świat, rodzina, serce, przede wszystkim miłość i zwierzęta.
Kiedy jesteś szczęśliwa?
Kiedy jem.
Jestem szczęśliwa, jak mama wraca do domu.
Czym dla ciebie jest szczęście?
Dla mnie szczęściem są 2 godziny historii pod rząd.
No to ja sam szczęśliwy, gdy się zbierają marzenia.
Człowiek jest szczęśliwy, kiedy dostaje dobre oceny, kiedy dostaje pochwały, kiedy jest szczęśliwy, kiedy ma dużo przyjaciół.
Alanku, kiedy jesteś szczęśliwy?
Ja pobawię się z gry i teraz zabawki. Ja pograłem w tableta i teraz komputery.
Kiedy jesteś szczęśliwy?
Wtedy, kiedy jadę na wycieczkę. Moim największym szczęściem jest taniec, pływanie, bieganie, a najbardziej jestem szczęśliwa wtedy, kiedy odnoszę sukcesy w tańcu.
Jestem szczęśliwa, bo ja lubię koty.
Adasiu, kiedy jesteś szczęśliwy?
Kiedy dobrze ja się uczę. Kiedy dostaję piątki.
Szczęście to tak, dla mnie to jest takie coś, że jak się bawię z psem i na przykład też mam, jak tańczę i słucham muzyki, to jest dla mnie takie szczęście, szczęście.
Jestem szczęśliwy, kiedy są święta.
Moje szczęście to rodzina i piłka nożna.
Kiedy jesteś szczęśliwa?
Kiedy tańczę.
Kiedy jesteście szczęśliwe?
Jesteśmy szczęśliwe wtedy, gdy spotykamy się razem i uzupełniamy się i to, co swoją pustkę uzupełniamy, to wtedy ja się czuję szczęśliwa.
Jestem szczęśliwa, jak jestem z tobą.
Wystarczy, że po prostu jesteśmy razem i jesteśmy szczęśliwe.
Jestem szczęśliwa, kiedy jest lato. Szczęście to jest takie coś, że ma się rodzinę, można sobie nawzajem pomagać i jak cała rodzina jest uśmiechnięta.
Jestem szczęśliwa, gdy jest wiosna.
Dziewczynki, kiedy jesteście szczęśliwe?
Ja jestem szczęśliwa, kiedy spędzam czas z rodziną i są wakacje.
Ja jestem szczęśliwa, kiedy spędzam czas z rodziną, z moimi najbliższymi, kiedy spędzam czas z psem, razem się bawimy, wspólnie wychodzimy na spacery, albo jeżeli coś mi pójdzie dobrze, na przykład w szkole. Ale szczęśliwa szczególnie jestem wtedy, kiedy mogę pomagać zwierzątkom jako wolontariuszka w schronisku albo wraz z fundacją je ratować.
Ja jestem szczęśliwa, kiedy spędzam czas z rodziną, spotykam się z przyjaciółmi.
Szczęście się mówi na przykład, że o, ale mam farta, na przykład jak właśnie się ma farta, to wtedy mówi się o, ale mam szczęście. Albo na przykład jak gdzieś coś dobrego w naszym życiu, jak bawię się z moim kotem, czujesz, to jest ogólnie szczęście. I ogólnie gdzie już są dobre rzeczy w życiu.
Jestem szczęśliwy, kiedy rosną kwiatki.
Szczęście dla mnie to jest bycie z moim bratem młodszym i dla każdego szczęście jest inne, bo każdy ma inną rodzinę.
Marcinku, kiedy jesteś szczęśliwy?
Kiedy jestem szczęśliwy, jeżdżę na rowerze, trząsę się moim kolegą, no i jem hamburgera.
Jestem szczęśliwy, kiedy chodzę do szkoły.
Dziewczyny, kiedy jesteście szczęśliwe?
Ja jestem szczęśliwa, kiedy osiągam sukces w nauce i ćwiczę tańce i akrobacje.
Ja jestem szczęśliwa, gdy osiągam sukcesy w sporcie i słucham muzyki i jeżdżę na rolkach.
Dla mnie szczęście to rodzina, taniec, przyjaciele, zabawa i zabawa z chomikiem.
Kiedy jesteś szczęśliwa?
Ja kiedy jestem szczęśliwa, kiedy gram w koszykówkę.
Jestem szczęśliwy, jak się bawię samochodzikami.
Edziu, co to jest szczęście?
Uśmiech!
Jestem szczęśliwy, kiedy się uczę.
Izuniu, kiedy jesteś szczęśliwa?
Jestem najbardziej szczęśliwa, kiedy jest angielski.
Oskar, co to jest szczęście?
Szczęście to jest moja mama, pani Mata i pani Zosia.
A ty jesteś szczęśliwy?
Może być.
Super.
Może być spróbować, ale pod jednym warunkiem.
Jakim?
Dowiedz się jutro.